A po dziewięciu miesiącach ja, chłopie, ja się tam urobiłem w polu, ja się tam urobiłem w groniu, ja tam kurwa gnój woziłem, kurwa ziemniaki kopałem.
Babka jej była? Ja. Ja pierdolę.
Ej, ja woziłem kurwa, ej, ja zwiozłem z pięciu Włodek.
Ja pierdolę. Kurwa.
Nie drzyj się, musisz tak drzeć.
Nie drę się,
Drzesz się, kurwa.
bo mnie nie słuchacie.
Nie słuchamy cię.
I się słuchamy.
Ja z pięciu niwek zwiozłem z gronia tak na dół, po trzy worki na tackach ziemniaków. A jak po dziewięciu miesiącach to mi powiedziała babka, tyś chuju, to przez dziewięć miesięcy nie zrobił nic. To chłopie, poczułem się, jakby mi kurwa ktoś...
A jesteś żył z babką czy z nią?
Z nią żyłem!
Z babką.
Teraz spałem.
Z nią! Agą. Agą.
Nie spałem.
Ale powiem ci szczerze, że nie żałuję.
Aj. Babką spałeś czy?
Nie żałuję, bo dupczyłem ją we wszystkich miejscach, które tu są w Pewli Małej. Waliłem ją tu koło Kulczyńskiej, waliłem ją koło kurwa Brzuzek, koło Brzuzek przed progami, na progach ją waliłem, koło Kobrynia na parkingu ją waliłem, kurwa przed mostem ją waliłem, tutaj ją na parkingu waliłem, przed mostem, przed domem, kurwa koło bramki starej.
W łóżku też?
Miałem to wszystko.
W łóżku też?
W łóżku to był standard dzienny.
Jak zasłużyłeś to było w łóżku.
Ona mi już powiedziała, już przestań, bo już nie mogę. To kurwa nie możesz, ale ja mogę.
Hmm. To ja już nie wiem teraz.
I ona mi mówiła, że, że ona nie wyrobi, ona mi powiedziała, że ona nie wyrobi ze mną w takim, na, w takim szybkim trybie.
Afrykanin? Nie, to... Hmm.
Bo ja wiecznie muszę dupczyć. Ja musiałem ją codziennie wydupczyć minimum dwa razy. Chłopie, a potem żeśmy szli do lasu, kurwa, na grzyby, to...
To się kurwa śmieje.
Jak żeśmy szli do lasu na grzyby, to mi powiedziała, że ją tak, kurwa, wszystko boli.
No, nie będę tego.
Ja mówię, to ci przestanie, wieczór ci poprawię, to będzie się czuła lepiej.
Uważaj. Co? Kurwa, ten dom chłopie zacznie rosnąć.
Minety nie jebałem, nie byłem ty kurwa chujem. Wcale ani w życiu jej, ani razu minetu nie pierdolnąłem.
To czemu?
Ona musiała wziąć, chłopie, musiała do buzinki, kurwa, chłopie, trzeba mu dać, kurwa, nie ma
Ty nie?
Była dupy temat
lekko.
Ty nie?
kurwa jeden męczy.
Co ja? Co ja miałem jej cipę lizać? No co ty, kurwa.
To czemu?
No nie, ona to...
Chlastać tak chłopie, żeby kurwa piana.
No, ja...
No.
Tyś lizał dupę, kurwa, i całe życie w gównie żyjesz.
No i dobra. No i kurwa, ale, ale, ale chlastałem. Sobie. Słuchaj, Krystek.
Ty kurwo, masz besę.
Krystek. Jaki chuj.
Masz, kurwa.
Chodź tutaj, chodź tu.
Ty mi chuju mówisz, to ja ci teraz dałem.
Chodź tu. Chodź tu, Krystek. Polaki kurwa głupi.
Ale Peter, jutro tak, o której?
Ty, Krystek.
Po południu? Po południu, dobra?
Krystek. Krystek.
Ok, ci.
Chodź tu.
Pisałem ci S M S a. Czytałeś? Nie odpisałeś mi, kurwa.
No bo włączyłem telefon dopiero o dziewiątej, to nie
Krystek.
No widziałem, bo Wiesiek przyjechał dopiero, kurwa, nie?
miałem, nie miałem baterii.
Co?
Brakło mi paje.
O Boże. O Boże.
Kiedy ja się włożę?
Jeszcze.
Ty, Krystek, minetę pierdolę, to tak kupię, żeby, żeby pijany było tak kupię jak we wannie, kurwa, jak się kąpie.
A jak żeś lizał, to już sztuków nie miał, potem moczem sika, nie?
No nieważne, no ale ty minuta musiała być, musiała być załatwiona.
No.
A ty ci to jak rozpierdolisz to ty, jak rozhajcujesz to ty,
Kurwa.
Się tobie ten też.
że tak pieni, że kurwa.
No nie? Andrzej, to się ostatnio. No.
Jak ja rozhajcuję. No.
A zawsze mi koledzy sąsiedzi mówili, bo ty jest pojebany, patrz ile babka ma pola, weź babkę wydupcz, ma osiemdziesiąt dwa lata, ale chuj, jakoś przeżyjesz, weź gumę, kurwa, wypierdol ją, nie? Hifa nie dostaniesz, może przeżyjesz, nie? Ale będziesz miał, kurwa, tyle pola do sprzedania, że chuj. Człowieku, jak, ja, jak to by doszło do skutku, to ja bym tam miał tyle pola do sprzedania, że jakbym by z nią do tej pory był, a babka by kitła, to stary sprzedaje tyle pola, że człowieku.
Trzeba było siedzieć i na to.
Sprzedaje jedną działkę po dwadzieścia tysięcy.
To czemu się siedział?
Bo, bo kurwa zagryź zęby i siedzi.
Nie, nie, bo ja mam swoje zasady.
No. Ale zaś, zaś czekaj.
A teraz nie masz nic.
Wybaczam wszystko, ale zdrady nigdy nie wybaczę.
Ty słuchaj, ale zaś a pierdol, a pierdol.
Nigdy, kurwa, nie wybaczę zdrady. A wiem, że mnie zdradziła i dokładnie wiem z kim.
Bo nie robił minety, kurwa, i komu.
I nawet z moim własnym kolegą, kurwa. Z moim własnym kolegą i mieszka w Pewli Małej.
Puściła ci się? To ile miała lat? No.
Bo było, kurwa, bo y, jak pracujesz w Delphi, to co rok czasu mają te takie, wiesz, yy, zapomniałem jak się to nazywa, ale są takie imprezy, że Delphi funduje alkohol, wszystko jedzenie.
No, imprezy. No.
I to było, kurwa, tu jak jest oczyszczalnia ścieków, tam z tyłu jest taki budynek, taki drewniany.
Tu fajnie.
Nie wiem, yy, no tam za oczyszczalnią, kurwa.
Tu, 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 dobra.
I tam są takie imprezy czasami yy, robione z Delphi, kurwa. Fajnie tam jest, bo byłem tam. I z moim kolegą mnie, kurwa, zdradziło.
A ja.
Otrzymałem, kurwa, zdjęcia na M M S-ie, kurwa.
Kurwa.
Od człowieka, który tam był.
Pokazał ci.
I wysłał mi zdjęcia. Serce mi pękło i powiedziałem koniec. Nie ma, to nie są zasady.
Ile ona miała lat?
Ja miałem, kurwa, dziewiętnaście, ona dwadzieścia osiem. sześć lat różnicy było.
No, musiała być.
Nie wiem, czy się w wieku nie pojebałem, ale wiem, że miała sześć lat różnicy. Wiem, że było sześć lat różnicy.
W sumie tak, dziewiętnaście plus sześć jest dwadzieścia osiem.
No tak.
dziewięć, przepraszam.
czterdzieści siedem, kurwa.
No w tym momencie ma trzydzieści. dwadzieścia dziewięć skończone.
Żyje jeszcze?
No ty masz dwadzieścia cztery, ty.
A żyje jeszcze?
No, myślę, że nie.
To już w ogóle podpierdolę moment.
I nie ma nikogo. I nie ma nikogo.
Jak tyle ma pola, to chyba się tam zakręcę.
Nie, nie.
Tak, miało
Koło babci powiedział.
Tak. Jeśli potraktowałbyś to jako kurwa kiedyś, jeśli chodzi o życie biznesowe, kurwa, to byś na tym wygrał.
No pierdolę pole.
Ale powiem ci szczerze, że tacy ludzie są nie do zajebania. Od kurwy starej daty.
Wiem.
Trudny na wiedzę i potem do zajebania.
Nie, to nie chodziło o nią, ale ja jej powiedziałem. Wszystko ci wybaczę i to jej powiedziałem w pierwszym dniu, kiedy ją zobaczyłem. Wszystko ci wybaczę. Ale jak mnie zdradzisz, to między nami jest koniec. Definitywny. I nie pomogą nawet twoje rzewne łzy.
Krystek,
Jak odchodziłem, to się i tak udzielały. Bo mi powiedziała, ja się z tobą zżyłam i będzie mi ciebie brakować. Ja powiem, trzeba się było nad tym zastanowić, jak byłaś kurwa na imprezie. I zdradziłeś mnie z człowiekiem, którego bardzo dobrze znam. Jest człowiekiem, który mieszka w pewnym małym.
daj zaśmiać pan tu.
A ja mam swoje kurwa zasady.
Nie, nie leży mu, nie leży mu.
Tak się będziemy jedno.
Tu nie chodzi o to, że to był mój kolega, wiesz?
Nie leży mu, nie może pić.
Cicho. Co?
Czy nie może pić?
Nie może, ale, ale może.
Myślę.
Chodź pan tu.
Tyle piwo.
To jest na jednego? No.